Widzę, jak dzieci są rozproszone, jak trudno się im skupić, jak trudno poruszać jakieś poważniejsze kwestie, takie dotyczące tekstu literackiego czy innych zagadnień. To zgłaszają w ogóle nauczyciele. Ta umiejętność skupienia uwagi jest bardzo zaburzona. Jeżeli nie będziemy tutaj wszyscy skłaniać się ku temu i naprawdę nie dokonamy wszelkich starań, aby dzieci mogły uczęszczać na lekcje do szkoły, to poczynimy ogromne szkody i będziemy to widzieć niewątpliwie w przyszłości.
Na ten moment dziesiątego stycznia wszyscy wracają do nauki stacjonarnej, która jest potrzebna jak tlen.
Potrzebna jak tlen. A czy ta nauka zdalna do tej pory przyniosła duże straty?
Od pierwszego września ruszyliśmy w pełnej nauce stacjonarnej i dopiero te trzy dni przed świętami Bożego Narodzenia ze względów sanitarnych zdecydowaliśmy, że będą nauką, nauką zdalną, ale tylko trzy dni, bo tak to przez cały okres od pierwszego września to była nauka stacjonarna. Przeszkoliliśmy kilkadziesiąt tysięcy nauczycieli W F u po to, żeby lekcje W F u były bardziej efektywne, bo niestety kondycja fizyczna, co już zostało potwierdzone przez rektorów A W F-ów, pokazują te badania, że kondycja fizyczna dzieci i młodzieży, i to zarówno w tej grupie wiekowej siedem do dziesięciu lat, jak i, jak i nastolatków, jest dużo gorsza niż była jeszcze wcześniej. Te współczynniki B M I, czy wskaźniki B M I, czy też wskaźniki wytrzymałości są zdecydowanie gorsze niż przed nauką zdalną. Więc nauka zdalna w drugiej, trzeciej fali, kiedy przez kilka miesięcy dzieci, zwłaszcza od czwartej klasy wzwyż i młodzież przebywali w domu, wyrządziła ogromnie wiele szkód. Wzrok, czterdzieści procent przebadanych przesiewowo dzieci otrzymało skierowania do kliniki okulistycznej. No i problemy natury psychologicznej.
Dzieci tak naprawdę poszły do szkoły i za chwilę właściwie szkoły zostały zamknięte. Na przykład dzieci, z którymi dzisiaj też rozmawiałam na godzinie wychowawczej, mówiły, że najbardziej brakuje im właśnie tych interakcji, brakuje im tych przerw, brakuje im biegania, brakuje im tego, że coś nowego właśnie może się zdarzyć. To jest duże przeżycie na przykład, że znowu nie będzie zielonej szkoły, znowu nigdzie nie wyjedziemy, znowu nie mieliśmy świąt wielkanocnych w zeszłym roku, nie obchodziliśmy wigilii klasowej i oni czują się z tego okradzeni zwyczajnie. Dla nich to były wydarzenia.
Jest bardzo wiele badań, które mówią o skutkach tego nauczania. Jest bardzo wiele badań psychologicznych. Między innymi w jednym, w jednym z tych badań jest mowa o tym, że siedemdziesiąt pięć procent nastolatków odczuwa lęk przed przyszłością. To są, to są wyjątkowe dane, to jest w ogóle niezwykłe. Jest mowa o depresjach, o, o, o izolacji, o, o wykluczaniu, o cyberprzemocy rówieśniczej.
Dzień dobry. Piszę do pani w sprawie mojego syna Alana, ucznia klasy siódmej. Przedłużająca się zdalna nauka bardzo źle wpływa na syna. Opuścił się w nauce, w trybie nauki szkolnej średnia pięć trzydzieści, a teraz około cztery osiem. Przez zbyt długie przesiadywanie przed komputerem kolejny raz pogorszył mu się wzrok. Okulista ostatni, po ostatniej wizycie powiedziała mu nam, że Alan może maksimum dwie godziny w ciągu całego dnia spędzać przed laptopem, telefonem i telewizorem. Alan, co nigdy mu się wcześniej nie zdarzało, nie chce się uczyć w domu. Syn tęskni za szkołą i kolegami. Ja i mąż pracujemy i nie jestem w stanie kontrolować jego pracy na zdalnych lekcjach. Syn wielokrotnie nam mówił, że ma dość takiej nauki i jeżeli nie wróci do szkoły, to przestanie się w ogóle logować na zajęcia. Obserwując syna, uważam, że zdalna nauka <clears throat> bardzo negatywnie na niego wpływa. Syn zawsze był towarzyskim chłopcem. Teraz bardzo się zmienił. Dlatego proszę o przywrócenie go do nauki w szkole. Nie zgadzam się, aby obecny tok nauczania wpłynął na zdrowie i psychikę, psychikę mojego dziecka. Mam nadzieję, że pani wykaże się wyrozumiałością i pozwoli mu uczęszczać na lekcje do szkoły.
Dyrektor szkoły pochyla się nad problemem ucznia. Wykorzystując możliwości organizacyjne, decyduje o powrocie chłopca do szkoły. Wspomniany Alan nie jest odosobnionym przypadkiem. Uczniów chcących zakończyć nauczanie zdalne i powrócić do szkoły jest znacznie więcej.
Proszę zwrócić uwagę, dziecko takie siedem godzin przebywa przed ekranem, jest prowadzona lekcja. Po czym ileś tam godzin odrabia tę lekcję przy komputerze, bo musi wysłać tak te zadania rozwiązane przez komputer. Często odpoczywa, no, biorąc telefon, rozmawiając z kolegami, tak, czy gra sobie. Więc w zasadzie większość dnia, no zdecydowana większość przebywa w świecie wirtualnym.
Zrozumiałą obawą wielu rodziców jest zatem lęk o zdrowie ich dzieci, które przymuszane są do spędzania wielu godzin w cyberprzestrzeni przed ekranem komputera.
Nagle przyszła tak, taka sytuacja, w której te dzieci wręcz no, jakby zostały zmuszone do tego, że mają siedzieć przy tym komputerze. I ci rodzice, chcąc nie chcąc, musieli kupić ten komputer i przyjąć do wiadomości, że to dziecko musi przy tym komputerze siedzieć. I teraz y, rodzice y, no, pracują, mają swoje zajęcia, no, w jaki sposób mają skontrolować te dzieci, co one tak naprawdę robią w tym komputerze i ile. Bo jak y, na początku pandemii y, robiono badania, to wychodziło na to, że przeciętnie dziecko siedzi przy komputerze pięć godzin. A teraz to jest około dziewięciu, a nawet i dziesięciu godzin dziennie. Cały dzień, kiedy jest aktywne, to siedzi przy komputerze.
Mhm.
To jest przerażająca informacja.
Już się mówiło o tym, że zbytnie, zbyt długie przebywanie, tak, już było niebezpieczne. Mówiło się o uzależnieniu od, od gier i, i od komputera, podobnym do uzależnienia od narkotyków czy od innych używek i leczyło się takie, takie dzieci normalnie od uzależnień. To wyobraźmy sobie teraz, jakie będą skutki. Naprawdę będą bardzo poważne i my się dowiemy o tych skutkach za, za pięć dziesięć lat.
Byłem w Sanepidzie, osobiście rozmawiałem z panią dyrektor w Kozienicach, właśnie a propos yy, kwarantanny. I zadałem jej pytanie, czy są jakieś prowadzone badania, ile dzieci czy osób, które są na kwarantannie, zachorowały na kowida. Ona powiedziała mi, że takich badań nie prowadzą. W związku z tym poprosiłem, bo akurat była taka sytuacja, że w naszej szkole, w zespole szkół, po wycieczce trzy klasy poszły na kwarantannę. Wtedy była jeszcze dziesięciodniowa. I to było ponad sto dwadzieścia osób. I wyobraźcie sobie, że ja poprosiłem, żeby zbadać te sto dwadzieścia osób, ile z nich zachoruje. Co się okazało? Zero. Gdzie tu sens? Gdzie logika? Niszczymy szkolnictwo, niszczymy gospodarkę przez rzeczy, które są absurdalne.
Nauczanie zdalne to niewątpliwie niełatwy temat. Zaproszeni nauczyciele przedstawiają liczne badania podważające zasadność tego typu zajęć. W jednym z badań zapytano uczniów między innymi o to, jak oceniają nauczanie zdalne. Szczególną uwagę zwraca jedna z odpowiedzi.
Po co robicie te badania? Przecież i tak nas macie gdzieś. G nam pomożecie. Jak niezdalne, to kwarantanny i zamknięcie w domu. Nie wierzymy już wam. Z tych badań wynika, że młodzież nie lęka się o utratę zdrowia. Oni boją się o swoją przyszłość. Oni nie widzą sensu życia. To jest przerażające. Co to będzie za pokolenie? Jak oni sobie poradzą, wchodząc w okres dorosłości, kiedy będą musieli podjąć pracę zawodową? Już teraz widać, że wielu na przykład studentów, przecież to są już osoby dorosłe, tak, ma ogromną trudność, kiedy są, kiedy są zajęcia zdalne, rezygnują ze studiów, nie potrafią się odnaleźć, nie mają kontaktu z rówieśnikami. To zupełnie jest jakieś inne społeczeństwo, które rośnie.
Nie tylko badania wskazują negatywne strony zdalnego nauczania, mówią o tym sami uczniowie. Jednak chyba najlepszym odzwierciedleniem, czy tego typu kształcenie służy młodym ludziom, są ich emocje.
Mogę powiedzieć, że wpływ kwarantanny na młodego człowieka, młodego, zdrowego człowieka jest tragiczny. Zdrowy, młody chłopak uwięziony w domu ma niesamowity wpływ na niego. On się zamyka w domu, brak motywacji, ogromny bunt, ogromna złość, że, że siedzi, że nie może wyjść. W takiej sytuacji mamy bardzo, bardzo wiele. Moja córka studiu, jest na studiach, powiedziała mi: mamo, jeżeli będą, będzie nauka zdalna, to ja się chyba wypiszę ze studiów.
Mój syn również korzystał z nauki, z nauki zdalnej, miał zajęcia przygotowujące do matury, akurat teraz już jest studentem i czasami naprawdę można tą możliwość technologiczną wykorzystać, ale dzieci bardzo potrzebują tego, aby być razem, aby się uczyć właśnie w środowisku swoim, aby się nawzajem wspierać, komunikować, czasami pokłócić, potem znaleźć rozwiązanie.
Ja uczę języka polskiego i w zeszłym roku i zapytałam, prosiłam, żeby napisali rozprawkę, który model nauczania jest lepszy? Nauczanie zdalne czy nauczanie stacjonarne? Jedna osoba na dwadzieścia cztery osoby, jedna dziewczynka wyraziła się, że nauczanie zdalne i miała bardzo konkretne argumenty. Wszyscy pozostali jednak twierdzili, że stęsknili się za szkołą. I to jest dosyć oczywista sprawa, ale proszę Państwa, argumenty, które oni podawali, to naprawdę jak ja to czytałam, to mi się łza w oku kręciła. Pisali tak. Szkoła jest miejscem, gdzie czuję się dobrze, gdzie mogę porozmawiać z życzliwą osobą, gdzie mogę oderwać się od swoich problemów domowych. To pisały nastoletnie dziewczyny. I to tak jest. Gdzie mogę przyjść do pedagoga, tak, i porozmawiać.
Czasami bywa, że te reakcje są takie pozorne, one są złudne. Czasami dzieci mówią: proszę pani, fajnie jest, możemy pięć minut wcześniej przed lekcją wstać, tak? Nie musimy wcześniej wstawać, fajnie jest, dobrze jest. No ale czy o to chodzi, żeby w ten sposób nasze dzieci się rozwijały, że jest fajnie, tak? Że pięć minut ma, mogą wcześniej przed lekcją wstać? Często bywa tak, że y, uczniowie są zaspani, słychać, tak? Bo to jest wyczuwalne. Bo dopiero się obudzili i gdzieś tam nie uczestniczą w tych lekcjach tak jak trzeba, tak?
Należy zwrócić uwagę na dzieci o szczególnych potrzebach, których nauka zdalna również dotknęła. Jak wskazują nauczyciele, praca z tymi dziećmi jest znacznie utrudniona, a wypracowane dotychczas rezultaty są zatracane.
My pracujemy z tymi dziećmi. Jest coraz więcej dzieci o szczególnych potrzebach, z opiniami, z zespołem Aspergera, z różnym spektrum autyzmu, z orzeczeniami wszelkiego rodzaju. To w każdej szkole w tej chwili są takie dzieci. Jest ich naprawdę bardzo wiele. My znamy te dzieci, prowadzimy indywidualnie z nimi zajęcia. Ja muszę dotknąć, żeby on mnie usłyszał. Ja muszę spojrzeć mu prosto w oczy. Tak? On czasem sobie pobiega po sali, a potem usiądzie. Ja nie wyobrażam sobie prowadzenia zajęć zdalnie z takimi dziećmi.
Jest też takie niebezpieczeństwo, że to czasem jest bardziej wygodne. I to dla dwóch stron. Dla rodziców, bo nie zawsze jest przyjemne przyjmowanie nauczyciela do domu, w którym, jak Państwo sobie zdają sprawę, no nie zawsze panuje odpowiedni standard, może być bałagan. Jeżeli ktoś ma takie dziecko trudne, no to to wszystko tak pięknie nie wygląda. Więc na pewno jest to pewien dyskomfort. I jest to też oczywiście dyskomfort dla nauczyciela, który, który wędruje do takiego domu, bo nie jest to łatwe ani nie stanowi dla nas jakiejś wyjątkowej przyjemności patrzenie na ludzką biedę po prostu. Więc jakby tylko pytanie, gdzie tu jest dobro dziecka w tym?
Pani Iwona zaznacza, że dzieci są bardzo wrażliwe. Zaobserwowała utrudniony dostęp do emocji swoich podopiecznych. Stały się zamknięte w sobie. Dzieci potrzebują relacji, a obecnie relacji w świecie rzeczywistym zwyczajnie nie ma.
Ponieważ też pracuję z tymi dziećmi, które mają opinię orzeczenia, zespół Aspergera, z dzieci z autyzmem, z różnymi niepełnosprawnościami ruchowymi i pracuję z nimi zdalnie, tak? Z konieczności. Chociaż powiem, chcę powiedzieć, nadmienić, tak jak ja, jak i wielu innych nauczycieli w całej Polsce, jest to bardzo trudna praca z takimi dziećmi zdalnie. Nie ma takich efektów. Ja obserwując już po kilku latach pracy umiejętności, które wypracowaliśmy przez wiele lat, one cofają się. Naprawdę wiele tej umiejętności się cofa. Powstają przeróżne blokady i my jesteśmy zmuszeni do pracy zdalnej. Jak ja, jako terapeuta, mam pracować nad manualnymi sprawnościami, umiejętnościami dziecka zdalnie? To jest, słuchajcie Państwo, to jest niemożliwe. Tak? Ja muszę dotknąć dziecko, ja muszę zobaczyć, ja muszę poprawić. A to my jesteśmy zmuszeni do pracy zdalnej. Są to ogromne trudności. Poza tym często bywa, bywało tak, że ja jako nauczyciel plastyki, pracując sama w klasie, prowadziłam jednocześnie zajęcia z klasą w klasie i jednocześnie łączyłam się z dziećmi, które są w domach, na kwarantannie. I jeszcze dodatkowo miałam, mam kilkoro dzieci z niepełnosprawnością w klasie. Więc jak jeden nauczyciel może gdzieś tam w trzech czynnościach naraz dobrze poprowadzić zajęcia, żeby były efektowne. To jest czasami niemożliwe. I w takiej sytuacji wielu z nas, nauczycieli, jesteśmy postawionych. Często pytam dzieci, jak wy się czujecie? Odpowiedzi są bardzo różne. Ja jestem naprawdę bardzo zatroskana o ich rozwój emocjonalny, psychiczny, społeczny.
Dzieci mi odpowiadają, proszę pani, słabo, ja mieszkam w bloku, ja nie mogę wyjść. Na, pod-, na dworzu jest śnieg, a ja muszę siedzieć w domu. Jedno dziecko z zespołem Aspergera, bardzo fajny chłopak, y, dużo, y, poszliśmy do przodu gdzieś na zajęcia i on mówi, proszę pani, ja, ja wolałbym z panią mieć zajęcia w szkole, ale ja nie mogę iść do szkoły, bo mi nie wolno.
Nasi dzisiejsi goście przedstawiają zatrważające dane opublikowane przez Komendę Główną Policji, z których wynika, że drastycznie zwiększa się liczba prób samobójczych i samobójstw wśród dzieci i młodzieży.
W dwa tysiące osiemnastym roku w grupie wiekowej od zera do osiemnastu lat zmarło dziewięćdziesiąt siedem osób przez zamach na własne życie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku samobójstw w tej grupie wiekowej było dziewięćdziesiąt osiem. W dwa tysiące dwudziestym roku już sto siedem. I teraz mówimy często o tych nadmiarowych zgonach, jeżeli chodzi o szpitale.
Od początku stycznia do końca listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć dzieci i nastolatków próbowało popełnić samobójstwo. To prawie pięćset prób więcej niż przez cały dwa tysiące dwudziesty rok.
Czy to nie są nadmiarowe samobójstwa? Dlaczego dzieci, te najbardziej bezbronne, dlaczego młodzież, ta najbardziej problemowa, jest tak traktowana? No powiedzmy, że my powinniśmy ich chronić, bronić. To jest zadanie szkoły, tak? To jest zadanie nas dorosłych, to jest przyszłość narodu. No to taki komunał, ale to jest prawda.
Poprosiłam dzieci, żeby namalowały, jak się czują. Zobaczcie Państwo, to są prace dziewczynki, dziewczynka z szóstej klasy. Co mi napisała o tej pracy? Przeczytam. Wszystko po lewej stronie jest jałowe, szare, smutne i pozbawione życia. Przedstawia to brak możliwości kontaktu z innymi ludźmi w rzeczywistości. Prawa strona jest kontrastem. Złocisto-rude jesienne drzewa dają radość, bo mimo wszystkich smutków i rozpaczy bliscy zawsze są z nami. Postać przedstawiona przedstawia mnie, która czuje się zagubiona w chaosie wielkiego świata. To jest praca dziewczynki z szóstej klasy. Mam też inną pracę. Tych prac jest wiele, ale przyniosłam, przywiozłam tylko dwie. To jest dziewczynka, y, narysowała siebie, piąta klasa. Chyba nie muszę komentować, tak?
To, co się dzieje, jeszcze nie miało miejsca nigdy w historii. W związku z tym podejrzewam, że dopiero za kilka lat będziemy mieli efekty.
Ostatni rok szczególnie bardzo dużo zgłasza się do mnie rodziców, którzy mają właśnie problem, bo nie wiedzą, co się dzieje. Co zauważyłem? Zauważyłem jedną podstawową rzecz, o czym jak rozmawiam z rodzicami, to mówię tak. Trudno mieć pretensje do plasteliny, że ją ktoś tak ukształtował. My możemy, plastelina nie zadziała sama. Możemy poprzez ręce, które to uplastyczniają, tą plastelinę, możemy coś zmienić. Co zrobić, jak tu wprowadzić pewne pomysły. Zawsze uważam, że problem ok, ale nie zastanawiajmy się nad problemem, żeby go nie powiększać. Szukajmy rozwiązań.
Proszę Państwa, dzieciom powiedziano, że jeżeli się zaszczepią, to będzie normalnie, to będą zdrowi ich krewni, bliskie osoby. Obciążenie psychiczne niesamowite. Tymczasem też odkrywają, że to bywa czasem no, różnie z tymi zapewnieniami. Ostatnio uczennica wróciła z wyjazdu zagranicznego i mówi mi tak: właściwie tam, gdzie byłam, te paszporty nic nie znaczą. I tak trzeba się testować. Więc ona uwierzyła w zapewnienia, że będzie wszystko w porządku, że będzie mogła sobie jeździć z mamą, gdzie będzie chciała. Pojechały, przyjechały i powiedziała mi właśnie taką informację. Więc myślę sobie, że budujemy społeczeństwo poprzez takie zmiany i niewywiązywanie się z obietnic, również społeczeństwo, które po prostu nie będzie nas szanowało jako dorosłych. Więc podczas naszych działań zastanówmy się nad tym, czy wszystko to, co robimy, jest rzeczywiście ku dobru naszej młodzieży, naszego narodu i będzie kiedyś owocowało dobrze, jak trzeba.